W dzisiejszym materiale zaprezentuję, jak wykonać reset pożarowy centrali F P M plus z podłączoną przykładową czujką dymu optyczno-temperaturową. Sposób podłączenia został przedstawiony na schemacie. Powrót urządzenia do stanu spoczynku odbywa się poprzez odłączenie zasilania na co najmniej sekundę. Rozpoczniemy od dodania stref do projektu. Wejście pierwsze skonfigurujemy jako cyfrowe N C funkcji alarmu pożarowego. Zaleca się jednak stosowanie wejść cyfrowych nadzorowanych. Stabilność ustawimy na dwie sekundy, aby wyeliminować krótkotrwałe zmiany stanu na czujce po resecie pożarowym. Przypiszemy je do strefy. Wejście drugie skonfigurujemy jako cyfrowe N C funkcji alarmu technicznego. Przypiszemy je do strefy. Wejście to wykorzystamy do wyjścia sabotażowego czujki. Wyjście pierwsze skonfigurujemy jako reset zasilania czujek. Pozycję gotowości ustawimy jako pozycję N C. Wyjście w stanie spoczynku podaje napięcie na złącza zasilania czujki. Po wykonaniu resetu pożarowego pozycja wyjścia zmienia się, rozłączając zasilanie czujki. Skonfigurujemy opóźnienie startu wynoszące dwie sekundy. Czas rozłączenia zasilania czujki definiujemy za pomocą opóźnienia stopu. W tym przypadku ustawimy je jako dwie sekundy. Wyjście drugie skonfigurujemy jako alarm pożarowy. Wyjście trzecie jako alarm techniczny. Wyślemy konfigurację do urządzeń.
Otworzymy okno monitorowania stanu modułu E U S P. Zasymulujemy załączenie czujki dymu, tym samym wywołanie alarmu pożarowego. Teraz wykonamy reset pożarowy. Dwie sekundy po wykonaniu resetu pożarowego napięcie zasilania czujki zostało odłączone na dwie sekundy, przywracając ją do stanu spoczynku.